Czy ja muszę to nagrywać? Nie chcę tego nagrywać. Nie chce mi się tego oglądać. Do roboty. Hejka, witam was wszystkich w kolejnym odcinku, w którym znów powracam do jakże cudownego dzieła mojego ukochanego studia Hasbro, czyli szóstego sezonu My Little Pony Friendship is Magic. Miałem do niego naprawdę duże oczekiwania. Szczególnie po tym tajemniczym i naprawdę fajnym trailerze. A więc jak wypadają w mojej ocenie pierwsze odcinki szóstego sezonu? No cóż, one są... Zanim cokolwiek powiem, może najpierw obejrzmy pierwszy odcinek. Dobra, a więc pierwszy odcinek zaczyna się w zamku Twilight, gdzie Twilight szykuje lekcję przyjaźni dla Starlight. Czyli jednak Starlight zostaje jej uczennicą. Któż by się spodziewał?
My little pony, my little pony.
Moment. To jest sezon szósty, a oni wciąż nie zmienili nawet tego debilnego intra? Serio, na początku ja naprawdę je lubiłem. Ale 6 sezonów z rzędu to samo intro, no ludzie! A nie, przepraszam, zmienili! Dodali Starlight tam w tle! Następnie wszyscy bohaterowie udają się do Crystal Empire, aby odwiedzić Cadence, Armora i ich dziecko. Okazuje się, że mieszka tam również Sunburst, z którym to Starlight ma się pogodzić, bo jej tak każe Twilight. Czyli w tym sezonie po prostu Twilight będzie uczyła Starlight magii przyjaźni.
Explore Equestria.
I moim zdaniem to jest naprawdę ciekawy pomysł. Albo raczej to byłby ciekawy pomysł, gdyby był dobrze wykonany. Bo wykonanie totalnie leży. Wszystko by było fajne i ciekawe, gdyby Twilight dostała odpowiedniego ucznia. Wszystko mogłoby wyglądać tak, że na przykład Celestia wysyła do Twilight jakiegoś bardzo utalentowanego jednorożca, oczywiście chłopaka, żeby Twilight go uczyła, tylko że on by po prostu był totalnym przeciwieństwem Twilight. Czyli na przykład miałby charakter Nicka, tylko jeszcze tak bardziej spotęgowany, czyli taki cwaniaczek, może trochę zboczony, może trochę taki luzak, taki leń na przykład, któremu się nic nie chce robić, ale który i tak wszystko jednak umie i się na wszystkim zna, na wszystkich czary zna, bardzo, nawet przewyższa umiejętnościami magicznymi Twilight, może na przykład zna jakieś zakazane zaklęcia, bo on nie ma żadnych skrupułów takich, żeby, znaczy nie ma takich skrupułów, żeby się na przykład, no, nie poznać takiej wiedzy, a Twilight na przykład, a Twilight właściwie ma, ona zawsze słucha księżniczki Celestii, on nie jest usłuchany, ona jest usłuchana, on nie jest usłuchany, ona jest ambitna, on taki, a jemu wszystko wisi, no coś w tym stylu. I że po prostu ile sytuacji by się wtedy śmiesznych działo, ile wszystkich, po prostu wszystko by było, wulkan by dosłownie zaraz wybuchł, dosłownie to by było coś w tym stylu.
Ale niestety tak nie było, nie jest i nigdy nie będzie. Zastrzelę cię, Hasbro. Zastrzelę! No nie, tak nie będzie, ale za to mamy Starlight, która jakimś cudem zachowuje się całkowicie inaczej niż w piątym sezonie. Halo, ona miała w piątym sezonie inny charakter. Halo, inny charakter, zmieni się charakter, nie wiem, czy o tym wiecie. Teraz to taka druga Fluttershy moim zdaniem, tylko bardziej przebiegła. No ale bez jaj, nie potrzeba nam drugiej Fluttershy w tym serialu. Naprawdę. Może się ze mną nie zgodzicie, ale jedna wystarczy, wystarczy. Nie! Po prostu nie! Poza tym ja mam cały czas takie dziwne wrażenie, jak to oglądam, to po prostu cały czas mi się wydaje, właściwie to nawet widać, że Starlight boi się Twilight. Dlaczego? Przecież to ona wygrała w tamtej walce! Przecież to ona jest potężniejsza od niej! Dlaczego ona się boi Twilight? Dlaczego ona ma do niej taki szacunek? Dlaczego się jej nie przeciwstawia? Dlaczego ona się boi spotkać z Sunburstem? No halo! Mówię do was, no co wyście zrobili? Dobra, spokojnie. Spokojnie. Kontynuując. Gdy już są w Crystal Empire, bohaterki ruszają do zamku, aby spotkać dziecko księżniczki, a Starlight razem ze Spike'iem rusza spotkać Sunbursta i pogodzić się z nim.
Good to see you.
We have to at least explain what Twilight wants.
Moment, ona ma się z nim zaprzyjaźnić na siłę?
You after I left for magic school?
What? No! I don't see what that has to do.
Prawdziwa przyjaźń? My Little Pony, Friendship is Magic. Tak właśnie wygląda prawdziwa przyjaźń. Dobra, kiedy się tutaj coś zacznie dziać?
I'm guessing that's gonna make it hard to do the crystalline.
It's worse than that. Without the heart, the Crystal Empire's about to be buried under a mountain of ice and snow.
Serio? Nie stać was na nic lepszego? Naprawdę to jest jedyne, co byliście w stanie wymyśleć? To kurde, zamiast dać ale no sobie tak, no zamiast dać potężnego wroga, jakiegoś, który by zagrażał Equestrii, który by miał jakieś wojsko, który by podbił Equestrię i stworzył jakąś prawdziwą, napiętą atmosferę, prawdziwe zdarzenia, jakieś takie mocne, jakieś walki. To nie lepiej, żeby się urodziła jakaś bohaterka, która jest arcypotężna, chociaż jest bobasem, kurde, który nic nie umie tak naprawdę, ale jest i tak arcypotężna, która umie krzykiem rozwalić jakieś debile serduszko, które przez co jakieś chmurki nadciągają i całe miasto jest zagrożone przez to. Tak, tak, to jest coś, to będzie zarąbiste. Tak, wszyscy tego chcą, naprawdę. Wszyscy, każdy fan będzie po prostu podniecony, to dosłownie tak, dosłownie będzie przy tym walkonie.
No, dobra, co ja odwalam, co ja odwalam, co ja odwalam. Dobra, chyba będę musiał się skontaktować z jakimś lekarzem. Powiedzcie, że macie jakiegoś lekarza. <laughs> Dobra. To nie jest fajne, to nie jest fajne, to jest złe, to jest nudne, tego się nie da oglądać. A wy mi to puszczacie, każecie mi to oglądać. Jestem fanem. I mam to oglądać? Nie, nie będę tego oglądał. Nie będę tego oglądał. Koniec. To jest nudne. To jest nudne. I tak. Tak, dokładnie. To jest już koniec pierwszej części. Jesteście zadowoleni? Jesteście ciekawi, co będzie w drugiej? Ja też nie.
Isn't happening.
No crystalling, huh? Then why are they starting a fireworks show?
Te pościgi, te wybuchy. Te pościgi, te wybuchy. Oczywiście wszystko się kończy szczęśliwie. I tyle. Ratują to, naprawiają to serduszko i koniec odcinka. Ta fabuła, te pościgi, te wybuchy, te postacie, ta akcja. Niesamowite. Nie mogę się doczekać więcej. I to był pierwszy odcinek sezonu 6 My Little Pony Friendship is Magic. Dobra, a tak naprawdę to on jest nudny! Tutaj nic się nie dzieje, tutaj nie ma ani żadnej fabuły, ani żadnej akcji. Są tylko rozmowy, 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 rozmowy. Ktoś tam płacze w wale, to nie obchodzi mnie to. Nie obchodzi mnie, że Starlight się na siłę musi pogodzić z Sunburstem, ona się nie musi z nim pogodzić, tylko Twilight mu każe jej się pogodzić na siłę, co jest głupie! I jak to... I tak teraz będzie wyglądało My Little Pony? Tak teraz będzie wyglądał ten mój ulubiony serial, który oglądałem? Przez wszystkie 4 sezony, to był dobra oprócz trzeciego. A, chociaż trzeci jak tak, trzeci jest spójny z tymi dwoma, które są, dwoma pierwszymi, które są zarąbiste, więc to trzeci też go dobry. No i czwarty był super amazing, więc dlaczego z czwartego nagle zeszliście tak wysoko weszliście i nagle schodzicie tak nisko? Jak można tak zrobić? Jak można tak rozwalić cały sezon? No ale dobra, w sumie to jest tylko pierwszy odcinek. Mam nadzieję, że tak nie będą wyglądały następne odcinki.
Different location every year. We see the ones she always gets me. I could research them, maybe even write. Put down that crayon! The Cantering Cook isn't that kind of restaurant.
Sparkle Warkle.
It's Spike. Well, isn't that something?
Are you sure your pony friends didn't give you a pony name?
A pony could get used to eating in places like this.
No, it's the only restaurant
You could with my
I didn't say it was messy.
in the city with nestling cyanide in their
place,
It's not.
back end sauce.
mister. It's just a block away.
I don't like you.
No, no, no. Place where we face all the Isn't that something?
Wasn't I clear about that?
Help
You know what?
me.
Pinkie Pie.
Okay.
You could No matter how
Dość! To jest nudne! To jest nudne, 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 nudne! <laughs> Ale na pewno są też jakieś pozytywne rzeczy, prawda? Na pewno są jakieś elementy, które mi się podobają, prawda? Prawda? W piątym odcinku dali dość ciekawą postać. I tyle. Ale naprawdę nie sądzę, że warto oglądać jakikolwiek sezon tylko dla jednej postaci. A reszta to jest...
There's only one thing to do, and only I can do it. I have to win the Gauntlet of Fire.
A teraz.
Dobra. Mam już dość, jestem totalnie zawiedziony. Wyobrażam to sobie zupełnie inaczej. Miałem nadzieję na epickie postacie, epicką fabułę, epickie walki, epickie odcinki, ale widocznie to jest niemożliwe, dopóki będą ciągnąć tą serię na siłę. Tego się już nie da przeciągać. Nie da się już tego ciągnąć, ok? Tego się już nie da ciągnąć, to trzeba już zakończyć. Trzeba zakończyć tą serię. Nie da się już jej ciągnąć. Ona się już robi niesmaczna, nudna. Znaczy niesmaczna, nudna przede wszystkim. Jak jest coś nudne, to jest niesmaczne. Dla mnie tak przynajmniej. Nie, to jest nudne po prostu. Charaktery, bohaterek są zmieniane, charaktery głównych bohaterów, nowych bohaterów są zmieniane tylko po to, żeby się dopasować pod jakieś tam sytuacje. Dlaczego został zmieniony charakter Starlight, żeby, nie wiem, czemu on został zmieniony? Dlaczego ona już nie jest taka wredna, taka ambitna, taka... Dlaczego ona już nie jest taka jak wcześniej, taka, ona była taka, to była taka dominująca postać, ona zawsze musiała dominować, zawsze musiała być jej na wierzchu. Przecież ona byłaby świetnym uczniem, gdyby była taka. Ona była naprawdę fajną postacią, naprawdę dużo fajnych wątków byłoby z nią, naprawdę dużo by było fajnych scen z nią, wszystko było z nią fajne, a teraz ona zamieniła się w Fluttershy, tylko taką przebiegłą taką. No może nie aż tak bardzo nieśmiała, ale ona teraz się zrobiła taka cicha, nieśmiała, taka boi się wszystkiego, jest taka strasznie usłuchana. No, to nie jest Starlight już ta, która była w piątym sezonie, no halo, zmieniliście charakter postaci z piątego sezonu w szóstym sezonie, no sezon na sezon zmieniliście charakter postaci, halo, to jest chyba jakiś zły znak, no. To chyba znak, że trzeba tą serię zakończyć, bo po prostu ją rąbiecie. Rąbiecie tą serię, nie da się jej uratować. Musicie ją skończyć. Skończcie tą serię, skończcie My Little Pony Friendship is Magic, ma już tego Friendship is Magic powyżej uszu. Trzeba ją skończyć, trzeba wiedzieć, kiedy skończyć jakąś serię. To jest idealny, albo nawet już był, wcześniej był idealny. Czwarty sezon to już był idealny moment, żeby zakończyć My Little Pony Friendship is Magic, czyli zakończyć tą debilną serię. I teraz to już wy musicie zakończyć tą serię, bo jeśli tak dalej pójdzie, to ten serial... Zrąbiecie totalnie ten serial. Dopóki jeszcze nie jest tak strasznie zrąbany, musicie go zakończyć, bo inaczej go zrąbiecie. No i pójdziecie z torbami, moim zdaniem. Cały fandom się rozpieprzy. No i to nie jest niefajne, no. Nie wiem, nie macie pomysłu na nową serię? Na przykład zróbcie serię Explore Equestria. My Little Pony Explore Equestria. No takie jak tam daliście. Tutaj w ogóle nie ma tego Explore Equestria. Rozwaliliście ten wątek Explore Equestria, który jest My Little Pony Friendship is Magic się kończy i robicie na przykład Explore Equestria. Byłoby ciekawie? Było. Albo zróbcie na przykład My Little Pony Return of Darkness. Na przykład jakieś mroczne nadchodzą czasy, jakaś mroczna postać, mroczny czarnoksiężnik przejmuje kontrolę nad Equestrią i trzeba go powstrzymać. Jest fajnie, jest fajnie, jest akcja, są ciekawi bohaterowie, jest wszystko ciekawe, jest wszystko fajnie. Albo zróbcie My Little Pony The Secret Light. Też by było ciekawe, na przykład jakieś tajemnice, no, przychodzi jakiś nowy bohater, na przykład dla ucznia do Twilight, no niech będzie już, że uczy przez ten sezon Starlight, ona niech się nauczy, niech się zakumplują, no to teraz przychodzi do niej jakiś nowy uczeń. To można wszystko uratować jeszcze, naprawdę, ja mówię, to może jeszcze wszystko uratować. Na przykład przychodzi do nich właśnie jakiś uczeń, który jest jednorożcem i okazuje się, że nie wiadomo skąd się wziął na przykład, że nie wie za bardzo, co się z nimi stało, ktoś go tam wychował, został oddany do szkoły w Canterlocie, Celestia wysyła go do Twilight, żeby go uczyła, okazuje się, że ma ogromną moc, której nie kontroluje, której nawet nie był świadomy, że ma taką moc. Coś w tym stylu, na przykład pojawia się jakiś mega super przeciwnik, na przykład ten czarnoksiężnik z Return of Darkness, który wymyśliłem, i muszą razem go pokonać. Potem jakieś tam jeszcze inne wątki, potem Twilight się cofa w czasie, żeby uratować tego czarnoksiężnika, potem że zanim się on zatraci w ten mrok, można go jeszcze uratować. I wszystko, wy lubicie te takie... Wy lubicie się bawić czasem, wy lubicie wątki z czasem, jak widzę, bo po piątym sezonie to chyba... No lubicie to, więc w takim razie zróbcie tak, żeby Twilight się teleportowała wtedy, kiedy na przykład ten czarnoksiężnik zostaje wygnany przez Celestię niechcący, to znaczy tak zostaje pod presją, musi go wygnać, to Twilight go na przykład uratuje i wszystko się zmienia, wszystko, nie było, Nightmare Moon nigdy nie została wygnana, tak naprawdę nigdy nie Nightmare Moon nigdy nie została wygnana, Discord nigdy nie zawładnął Equestrią, wszystko potoczy się inaczej i mamy całkowicie nową opowieść, mamy całkowicie nową serię, mamy wszystko mamy nowe i jest świetnie, jest nowa fabuła, nowe wszystko, nowe postacie, wszystko się sypie, uuu, rany i znowu fame jest, i znowu macie fame, znowu macie hajs i znowu wszyscy chcą to oglądać, no ludzie, no wymyślcie coś, no ja już wymyśliłem fajną fabułę, a wy nie umiecie wymyślić fajnej fabuły, no ludzie! Bo to, co teraz oglądam, to jest czysta kpina. To, co teraz oglądam, to jest po prostu czysta kpina. To już nie jest to samo MLP, które było kiedyś, tego samego MLP nie może już być. Nie da się go kontynuować na siłę, nie da się już tego przyciągnąć. To było dobre i już musi się skończyć. To, co dobre, zawsze się kończy. I My Little Pony Friendship is Magic było na początku dobre, przez 4 sezony było dobre. Teraz czwarty był najlepszy i wymaga już zakończenia. Po piątym sezonie już było wymagane zakończenie, a wy się na siłę wciskacie szósty i po tym szóstym już musicie zakończyć to. Musicie, bo inaczej zrąbiecie. Nie może być. Musicie dać nową serię. Musicie zrobić coś nowego. Pora na coś nowego. Rozumiecie? Pora na nową serię. Trzeba zakończyć starą serię i zastąpić ją nową. Pora na nową serię, pora na jakieś nowości, nowych bohaterów, nowe wątki, nowe wszystko. Wąty miłosne dodajcie jeszcze do tej serii, będzie fajnie, dajcie różnorodne charaktery, takie bardzo różnorodne, dajcie więcej chłopaków, dajcie głównego bohatera, nie bohaterki, tylko też Twilight, zostawcie Twilight, bo jest fajna. Mene 6 też możecie zostawić, ale wrzućcie ich na drugi plan, dajcie jakiegoś fajnego bohatera.
Starlight może stać też na pierwszym planie. Może na przykład niech ten główny bohater się zakocha na przykład Starlight, będzie taki fajny wąt miłosny, albo niech się Twilight, nie, Twilight to jest Flashem. Chociaż Flasha to wy usunęliście, więc może on się też zakochać. Twilight mogą być na przykład najlepszymi przyjaciółmi, a nieważne, zróbcie cokolwiek, no. Cokolwiek. Coś innego, dajcie inną serię. Tyle, tylko tyle. Puh, ale się nagadałem. Dobra, to były moje pierwsze wrażenia. Jeśli jesteście ciekawi mojej opinii na temat tego sezonu, to pod koniec tego sezonu zrobię do niego recenzję. I nie będzie dobra. No chyba że ją jakimś cudem uratują, to raczej wątpię, że się to stanie. Ta seria jest dla mnie, znaczy ten sezon jest dla mnie już skazany na zagładę, na totalną porażkę. Zjadę go po prostu totalnie. Nie wiem, jak się potoczy, chociaż może się potoczyć jeszcze, mogą jeszcze jakoś to ciekawiej zrobić. Jeśli by na przykład dali, że główny antagonista okazuje się ta córka tego Cadence i Shining Armora, że ona dorasta na koniec, taka jest przejście tak w czasie do późniejszych czasów i ona właśnie jest dorosła i nagle przechodzi na złą stronę mocy i zaczyna być antagonistą i chce przejąć całą Equestrię. To by było ciekawie i dla tego jednego odcinka mógłbym przyznać, że ten sezon jest naprawdę ciekawy i to jest dobre rozpoczęcie do nowej serii. Albo, no, jeśli chcecie, nie kontynuujcie tej serii. Musicie rozpocząć nową serię. Nie może być już nauki o przyjaźni, bo już wychodzi mi bokiem, już nie da się. Dobra, nieważne, ja już nie kontynuuję tego. Okej, czyli na pewno po szóstym sezonie, jak się on zakończy, zrobię do niego recenzję, a więc oglądajcie dalej. No i oczywiście nie zapomniałem też o Zwierzogrodzie, jak najbardziej, już mi niektórzy tutaj przypominają, ale na CDA, jak już zamieścili ten film tego Zwierzogrodu takiej debilnej jakości, że go nie będę robił. I poza tym chyba już usunęli. No więc po prostu poczekam, aż wyjdzie on na DVD, wtedy go kupię, tylko muszę sobie hajs zbierać, ale zbieram sobie hajs. Ile DVD może kosztować? No nie wiem, 4 dychy. Mam nadzieję, że tyle będzie kosztować, bo będę miał problem z zakupieniem tego, ale nie no, spoko, raczej go dostanę i wtedy zrobię tą szczegółową recenzję. No, a więc to były moje pierwsze wrażenia. Mam nadzieję, że się podobało, albo nie podobało, może nie zgadzacie się z moją opinią, trudno, to jest moja opinia. To jest moja subiektywna opinia. Możecie jej sobie posłuchać, możecie się z nią zgadzać, możecie się z nią nie zgadzać, tak naprawdę mi to wisi. I tyle, no. No to narka.